Witam serdecznie na prezentacji produktów sklepu super myślnik b m w kropka p l. Ja chciałem Państwu przedstawić jeden z portfeli B M W. Jest to portfel z serii M-Power. Jak widzimy, jest on pakowany w kartonowe pudełko. Wewnątrz dodatkowo jest zabezpieczony taką włókniną. Sam portfel jest portfelem skórzanym. Jak widzimy, tutaj mamy typowe z boku paski, właściwie z tyłu paski M-kowe. Do tego z przodu mamy logo M. W środku znajdziemy miejsce na karty kredytowe. Jeszcze więcej miejsc na karty kredytowe, miejsce na e, jakieś dodatkowe dokumenty. Oczywiście przedział na pieniądze, banknoty i przedział na monety zapinany na e, klips. Wszystko wykonane z bardzo wysokiej jakości skóry, bez żadnych zbędnych ozdobników, gadżetów, tylko tutaj charakteryzuje się tym, tym tutaj paskami trzema oraz logo. A tak to mamy wysokiej jakości portfel skórzany, uszyty naprawdę, który służyć będzie nam przez bardzo, bardzo długi czas. Dziękuję Państwu za obejrzenie tej krótkiej prezentacji. Zachęcam do zakupu w naszym sklepie internetowym super myślnik b m w kropka p l oraz do obejrzenia innych materiałów wideo na stronie b m w myślnik gadżet kropka p l.